Salahdine Parnasse po gali X T B K S W osiemdziesiąt dziewięć nie udało się dokonać tej, tej niemożliwej sztuki zdobycia trzeciego pasa. Przegrałeś z Adrianem, ale czy jest coś, z czego jesteś zadowolony po, po tym pojedynku?
Salahdine Parnasse avait une bonne guerre avec Bartosiński. Tu n'as pas pu faire l'impossible d'avoir les trois ceintures, mais est-ce que tu es content pour ta performance cette soirée?
Bah, content, c'est un peu, c'est un peu compliqué. Voilà, j'ai perdu le combat. Donc euh, voilà, je suis motivé à retourner à l'entraînement directement. Je soigne mon, mon petit nez qui est, qui est parti et puis euh, retour à l'entraînement directement et j'attends le prochain combat.
Nie cieszę się, to wiadomo, bo to jest przegrana walka, ale to zmotywowało mnie do ciężkiego treningu. Czekam tylko, żeby mój nos się ogoił i już wracam na treningi, wracam na matę.
Ale do jakiej kategorii wagowej wracasz? Czy w następnym pojedynku chciałbyś się po raz kolejny zmierzyć z Adrianem, czy, czy jednak wrócić do, no nie wiem, do dywizji lekkiej, do piórkowej?
Tu veux combattre dans quelle catégorie ton prochain combat? Tu veux, tu veux une revanche contre euh, Bartos ou tu veux rentrer au soixante-dix ou au soixante-six kilos?
Bah, pour l'instant, je sais pas du tout. Voilà, là, je vais voir avec ma team, je vais retourner avec ma team et puis je vais voir ce que, ce qu'il en est. Il me reste encore un combat au K S W, donc euh, pressé de recombattre, comme je l'ai dit. Je vais m'entraîner et puis on va voir c'est quoi les opportunités qui nous viennent à nous.
Okay. Na razie nie wiem, muszę wrócić do Francji, pogadać z swoim narożnikiem, zobaczymy, jak, to, jak była ta walka i wtedy mogę decydować. Została mi ostatnia walka w kontrakcie w K S W i wtedy decyduję, co będzie dalej.
Czy ten nos został naruszony przez latające kolano Adriana Bartosińskiego? No bo to był chyba jeden taki mocny akcent jego w, w stójce, no bo tak walka toczyła się głównie w klinczu. Czy faktycznie to było coś, co tobą mocno wstrząsnęło?
Ok. Est-ce que le genou, le ton nez était gonflé à cause de genou sauté que tu as mis dans le troisième, le troisième round?
Ouais, je pense que, je pense que c'est ça, mais bon, je l'ai bien aussi défiguré, donc euh, voilà, je pensais qu'il y aurait eu, il y aurait eu un match nul. Mais bon, c'est, c'est comme ça, c'est comme ça, où je pensais même avoir gagné carrément, parce qu'il a bloqué, il a fait que de bloquer le jeu à travers la cage. Mais euh, voilà, c'est, c'est une partie remise, et puis euh, je pense que c'est, ouais, je pense que c'est le genou qui m'a, qui m'a, qui m'a touché le nez. Et puis moi aussi, je l'ai touché avec, euh, avec euh, plusieurs coups que je lui ai mis, que je lui ai mis en fait.
Okay. E, tak, e, myślę, że nos był naruszony w tej akcji, e, ale ja, ja uderzałem go więcej niż on. On wygrywał ze mną tylko kontrolę przy siatce. E, dla mnie to jest e, walka bardzo równa. Mogło być remis i nawet mogło być na, na, moje, na moją stronę i mogłem wygrywać tą walkę też.
A dlaczego ty też tak uporczywie dążyłeś do tego klinczu? Bo ja mam wrażenie, że ten klincz był I z twojej inicjatywy, i z jego inicjatywy. To było momentami wręcz kuriozalne, że ten clinch odbywał się nawet na środku klatki i żaden z was nie chciał odpuścić. Czy ty też byłeś tak nastawiony na ten clinch? No bo, bo tak to wyglądało.
Ok. Euh, pourquoi euh, pourquoi t'as pas essayé de, de sortir du, du clinch, du corps à corps? Euh, lui, lui, il a essayé tout pour euh, faire ça, mais toi aussi, t'as t'as pas fait tout pour euh, sortir de ça et t'as as aimé de, que le combat continue comme ça.
Non, non, c'est euh, juste qu'il était plus puissant que moi. Donc euh, il m'a bloqué, il a bloqué le jeu. Après voilà, ça fait partie du jeu, et il m'a dominé, voilà, c'est c'est comme ça.
Okay. E, nie, nie dążyłem do klinczu, on po prostu był silniejszy ode mnie i on nie chciał mnie obalać. On po prostu trzymał mnie przy siatce, ale nic nie chciał zrobić. On blokował, blokował grę więcej niż e, się starać mnie obalić albo cokolwiek robić. A jego siła fizyczna bardzo mnie zdominowała.
Powiedziałeś, że to była twoja... Jeszcze masz jedną walkę w kontrakcie. To już wiem, dlaczego Martin Lewandowski powiedział, że to, to jest to przedłużenie kontraktu, z którego się nie cieszy, bo tak powiedział. Czy ta walka, domyślam się, że w Paryżu, to będzie twoja ostatnia walka w K S W?
Ok. Euh, tu as dit que c'est ton dernier combat dans ton contrat. C'est pour ça Martin Lewandowski il a dit qu'il n'est pas euh, euh, très heureux avec la, la signature du nouveau contrat. Est-ce que ça sera le dernier, ton dernier combat au K S W en avril à Paris?
Bah, franchement, je sais pas du tout. On va voir avec euh, ma team. Voilà, moi je suis très content de- d'être ici aussi. Tout va dépendre des, des propositions, des négociations que, qui viennent vers nous. Voilà, je vais réfléchir avec ma team et on va réfléchir tous ensemble et on va voir, euh, on va voir ce que le K S W nous propose. En tout cas, voilà, je me sens, je me sens bien. Je me sens bien ici et, et puis, et puis voilà, on verra. Hein. On verra, c'est pas moi qui décide, je suis pas manager. Hein. Donc euh, voilà, moi je reste focus sur, euh, sur les combats. Dès qu'on, dès qu'il y a des combats qui viennent à moi, ben, j'accepte directement les combats, hein, tout simplement. Après, je laisse ma team, je laisse ma team, je laisse euh, Stéphane Chauffoyer gérer tout ça.
Okay. Ja nie jestem, ja nie jestem menadżerem, to mój menadżer się zajmuje takie rzeczy. Jak wracam do Francji, to pogadam z swoim należnikiem, zobaczymy, co dalej w mojej karierze. Ja czuję się bardzo dobrze potraktowany w K S W. Cieszę się też, że jestem tutaj, bardzo szanuję, szanuję te, tej organizacji, ale zobaczymy, co będzie dalej. To też zależy na propozycje, które dostanę, zależy od negocjacji nowego kontraktu. No i, ale jeśli chodzi o K S W, to bardzo, bardzo się cieszę, że jestem tutaj.
E, Czy ta walka z Adrianem Bartosińskim nie dała ci takiego mm, poczucia, że jednak w kategorii niżej siedemdziesiąt naprzeciwko Mariana Ziółkowskiego pokazałbyś się jeszcze lepiej, skoro dałeś radę siłowo Adrianowi, to że z Marianem nie byłoby najmniejszego problemu?
Okay. Euh, après ce combat, euh, si tu, euh, si tu veux affronter euh, Marian Ziółkowski, est-ce que tu te sens pas que tu vas le, le dominer vu, vu que tu as affronté un mec euh, sur le papier il est plus fort que Marian, plus puissant? Est-ce que tu penses à un combat contre Marian, ça peut être facile pour toi maintenant?
Euh, je voudrais qu'on arrête de parler de Marianne. Voilà, là, je- pff, c'est fini Marianne. Je le calcule pas, j'ai plus envie de le voir dans ma vie. Donc arrêtez de me parler de Marianne, sinon ça sert à rien de me, ça sert à rien de me, de me faire l'interview. euh, Ça sert à rien de me, ça sert à rien de m'interviewer de- dessus, quoi.
Okay. Proszę, nie pytajcie mnie już o Mariana, nie chcę o nim rozmawiać, nie chcę, nie myślę o niego, dla mnie on już jest skończony. Proszę, nie pytajcie mnie o niego nic więcej.
On n'est pas.
Nie chcę w żadnym wywiadzie, żeby był pytany dalej o Marianie.
Ça y est, c'est fini. On passe, là, on passe à autre chose. Je suis un, moi, je suis un combattant sérieux. J'ai pas le temps de perdre, perdre mon temps avec des, avec des broutiers comme ça.
Ja jestem, bar- ja jestem poważny zawodnik i nie chcę stracić czasu i stracić czasu z mojej kariery e, na, na taki zawodnik jak on.
Już kończymy, tak, dziękuję. Dziękujemy. Ja tylko ze swojej strony powiem, że jesteś, e, Salah, e, fenomenem fizycznym. Tylko tyle mogę powiedzieć, chociaż przegrałeś.
Tu as un phénomène malgré que tu as perdu ce combat.
Merci, merci beaucoup à John Koa. <laughs>
Dziękuję.